Dzień dobry, witam Was serdecznie, Bojko Natalia z tej strony. Zapraszam do porannej analizy rynkowej na kanale Finmex. Mam nadzieję, że wszyscy po świętach wypoczęli, trochę odpoczęli od rynków finansowych. Wiemy w sumie, że poniedziałek to była sesja dosyć mierna, bo nie oszukujmy się, zmienność 26, jeżeli wypada on oczywiście w tygodniu, jest niestety mierna. I europejskie rynki, i rynki w Stanach Zjednoczonych były zamknięte, pracowała praktycznie wyłącznie Azja, a z racji globalnego, wolnego i w Azji za dużo się nie podziało. Jest kilka rzeczy, na które w tym okresie warto zwrócić uwagę i trochę o nich powiem, które właśnie dotyczą kwestii Chin. Natomiast biorąc pod uwagę, słuchajcie, taki ogólny sentyment rynkowy, z czym my w ogóle zaczynamy tą taką pierwszą, bardziej żywą sesję, no to z sentymentem raczej pro niedźwiedzi. Jeżeli chodzi o indeks strachu i chciwości, bo to nie jest zmienności, to nie jest ten WIX, tylko jest to indeks, który pokazuje na podstawie zarówno obligacji, zarówno rynku akcyjnego, opcyjnego, jakie mniej więcej panują nastroje. Cały ten indeks, słuchajcie, możecie sobie tutaj przejrzeć dokładnie na jakich rynkach, jaki mamy nastrój, jaki mamy sentyment oraz tą wykładniczą tego sentymentu. Natomiast na co w ogóle warto zwrócić uwagę, wracając sobie dzisiaj na sesję? Między innymi na to, że dosyć skrajne poziomy, czyli nieneutralne, czyli zarówno i głęboki strach, i głęboka chciwość zwykle powodują do takiej krótkoterminowej korekty trendu, takiej dosyć głębokiej korekty trendu, gdyż rynki, jeżeli utrzymują się na tym poziomie przez dłuższy czas, szukają prędzej czy później miejsc do zmiany tego trendu. Dzisiaj, słuchajcie, nie ma za dużo rzeczy w kalendarzu makro, co sprzyja oczywiście nastrojom risk-on. Nie wiem, czy zauważyliście, ale przez cały ten rok, kiedy mieliśmy ubogi kalendarz, taki malutki kalendarz makroekonomiczny, zwykle mieliśmy te trendy idące raczej ku dobremu.
Incoming mail.
Zależy oczywiście dla kogo, ale raczej w rynki akcyjne, raczej w indeksy. Natomiast biorąc pod uwagę, słuchajcie, dzisiejszy dzień, oprócz tego, że zaczynamy na razie strachem, czego po rynkach szczerze powiedziawszy nie widać, może tylko indeksy radzą sobie troszeczkę gorzej. Tak na dobrą sprawę dopiero sesja amerykańska, czyli po godzinie 14:30 przyniesie nam jakiekolwiek interesujące odczyty makro, między innymi bilans handlowy towarów i bardzo ważny wskaźnik o godzinie 16:30, wskaźnik przemysłowy według Fed z Dallas.
Incoming mail.
Te wskaźniki przemysłowe są o tyle ciekawe, że są fajnym uzupełnieniem PMI-ów i one na razie pokazują praktycznie to samo, to co widzieliśmy na większości wskaźników PMI, czyli spowolnienie z lekkim odrodzeniem tych odczytów grudniowych czy odczytów za listopad. Także tutaj bez jakichś, słuchajcie, większych fenomenów. W kwestiach geopolitycznych, bo myślę, że to jest dużo, tylko sobie zostawię rentowności, dużo ciekawsze w kontekście Chin.
To jest głównie to, że w Chinach została, słuchajcie, zostanie zniesiona jeszcze chyba w grudniu kwarantanna dla osób przyjeżdżających, co indeksy odebrały in plus. Dodatkowo wczoraj bodajże, czy przedwczoraj, nie pamiętam czy w weekend, czy to było już wczoraj, te dni mi się strasznie zlały, uwolnione zostało trochę juanów do systemu, czyli operacje otwartego rynku, które są robione w Chinach, mianowicie skupowanie papierów wartościowych, natomiast wypuszczanie juanów do rynku również zaowocowało troszeczkę lepszymi nastrojami na indeksach. No, z racji tej stymulacji pieniężnej, która nieważne na jaką skalę jest, ale jest i to jest dla indeksów oczywiście in plus w obliczu zacieśniania na całym świecie. Także moglibyśmy powiedzieć, że w tych wiadomościach w sumie zamykamy się na ten moment. Nie będę już tutaj zahaczać o kwestię choćby wzrostu PKB w Chinach, bo o tym sobie sporo mówiliśmy i przy kawie z Finmex i przy okazji różnych analiz. Natomiast jeżeli chodzi o same Chiny, one szacują, że urosną w 2023 roku w okolicach 8,1% i to jest i tak ten bardziej pesymistyczny scenariusz. Także na razie, jak można opisać rynki? Rozleniwione, to z pewnością po tym długim wolnym, natomiast obudziły się z lepszymi nastrojami, luki wzrostowe na indeksach. Widzimy na większości walut, słuchajcie, mamy wybicia, mamy testowanie takich górnych maksimów z ostatnich dni, nawet może i tygodni, natomiast nic, szczerze powiedziawszy, specjalnego raczej się dzisiaj nie szykuje. Jeżeli chodzi o same może pozycjonowanie się rynku, kurczę, najgorzej jest, wiecie co, że teraz jak patrzymy sobie przez pryzmat tego pozycjonowania, to patrzymy dopiero przez pryzmat 1 lutego, do którego mamy naprawdę jeszcze kawał czasu i można sobie na to zerkać raczej pomocniczo i tak to będziemy traktować. Te target rate na razie sobie w grudniu i mniej więcej do połowy stycznia odpuścimy, bo wydaje mi się, że raczej tu jakichś innowacji nie będzie, no chyba że wyjdą do tego czasu jakieś dane, no na pewno wyjdą inflacyjne za grudzień, bo to będą bardzo ciekawe dane i one właśnie poznamy w styczniu i tu może się na nich trochę więcej podziać, natomiast zobaczcie, że w sumie te target rate'y dużo się tak naprawdę nie zmieniają. Patrząc sobie przez pryzmat futuresów, czyli tych naszych ulubionych, słuchajcie, kafelków, to tak na dobrą sprawę sesja przebiega na razie to otwarcie na zielono. Indeksy na zielono wszystkie, europejskie i ze Stanów Zjednoczonych te futuresy wyglądają lepiej, tak samo rynki energetyczne, surowce energetyczne również na zielono, złoto, srebro, czyli metale szlachetne również, słuchajcie, na zielono i faktycznie traci na ten moment wyłącznie dolar. Większość rynku obudziła się w dużo, dużo lepszych nastrojach, tak jakby ten rajd Świętego Mikołaja, gdzie już po świętach jesteśmy, miał się zakończyć bardziej pozytywnie. W sumie, słuchajcie, z takich wiadomości makro nie mamy praktycznie niczego do zanalizowania w ostatnich dniach, no niestety. Natomiast pokusimy się o ten większy pion analizy technicznej dzisiaj, no z racji tego, że Technicznie mamy co omawiać, fundamentalnie już nie za bardzo, także idźmy sobie bezpośrednio do wykresu. Otwarcie, słuchajcie, na większości indeksów, może zaczniemy sobie tym razem od indeksów, bo mamy je tutaj od razu na tapecie, większość lukami wzrostowymi. Tutaj myślę, że nie ma za bardzo co omawiać. Dużo ciekawiej będzie wyglądał DAX, bo tam troszeczkę stref popytowych jest. Te strefy sobie, słuchajcie, zaznaczyliśmy, także pozwolę je przejrzeć. Zaznaczyliśmy oczywiście na Telegramie, natomiast tutaj taka strefa popytowa, która się nam wyklarowała, to jest oczywiście z tej świecy taki pierwszy popyt przy 13 955, luka wzrostowa tutaj jest, ewentualna korekta, to jest od razu mówię interwał D1 z perspektywy D1 może sięgnąć właśnie tego zakresu, czyli no tu dosyć mała się ona zrobiła, natomiast zaraz my ją spróbujemy trochę dokładnie poprawić. Jest to dokładnie cały zakres tej świecy. Tutaj ten popyt trochę się mielił i my sobie o tym mówiliśmy tymi kilkoma świecami, otworzenie luką wzrostową, jeszcze dodatkowo podsycę argumenty, że ten popyt może tam być, natomiast od razu, że tak powiem, nie tyle może co ostrzegam, ale przestrzegam przed takimi lukami, że bardzo często na indeksach, jeżeli zejdziemy sobie na te mniejsze interwały, luki lubią być domykane. Czyli zwykle na indeksach, zazwyczaj mamy taki ruch, że mamy domknięcie luki, czyli cofnięcie, złapanie popytu, złapanie tego impulsu, płynności i jazda do góry. No indeksy mają to do siebie, że lubią te luki domykać, szczególnie DAX, szczególnie te europejskie, które dosyć często się otwierają tymi lukami. Jak spojrzymy sobie na ostatni czas, to chyba tylko i wyłącznie w ostatnim czasie tych luk było troszeczkę mniej, ale praktycznie co poniedziałek otwieramy się jakąś luką. Czyli jeżeli chodzi o indeksy, słuchajcie, na razie to wygląda prowzrostowo, bez większych szaleństw. No dobra, przejdźmy sobie raczej do walut, do tych bardziej klasycznych instrumentów. Euro-dolar. Euro-dolar na razie w sumie mieli się w takim dziwnym miejscu. Dlaczego mówię dziwnym? Zawsze, słuchajcie, na początku tygodnia analizujemy sobie, ja przynajmniej analizuję, staram się analizować wykresy z perspektywy D1. Czy mamy tutaj coś ciekawego, czy coś tutaj się dzieje, na co warto było zwrócić uwagę? No oczywiście strefa popytowa potwierdzona płynnościowo tymi knotami. Tu nam się klaruje, zatem zobaczcie, ta świeczka dzisiejsza, ona jeszcze jest w tej strefie. Tu nie mieliśmy tego wybicia, cofnięcia, złapania płynności z tej strefy i jazdy do góry. Zatem wszystko tu się może stać. Taka, słuchajcie, taka strefa, która się po prostu nam wyklarowała i tutaj jeszcze wykres w niej pracuje, to nie jest strefa. Strefa jest dopiero wtedy, kiedy zostanie to wybite. My wyznaczamy sobie wtedy strefę, mamy cofnięcie rynku, wchodzimy w rynek i następuje drugie wybicie. My wchodzimy w rynek przy złapaniu płynności. To jest taka główna zależność do tego, by nie handlować w ogóle w środku stref. Na razie ona się tworzy, na razie coś tam się w niej dzieje, no i zostawiamy jej to oczywiście do podziania się, co nie zmienia faktu, że tutaj popyt jak najbardziej z tej perspektywy D1 wystąpił. Ale mamy też inną ciekawą sytuację. Mimo że jesteśmy w trendzie wzrostowym, mamy też dużą presję choćby z tej świecy, czyli strefy podażowej, w której również się wykres znajduje, czyli na tą chwilę nakładają nam się dwie strefy. Jedna korekcyjna, która jest wynikiem dołków w trendzie wzrostowym i druga taka bardzo krótkoterminowa, ta graniczna, górna, która również, zobaczcie, na tą chwilę ile razy została tutaj dziabnięta, ile tu się nam knotów utworzyło. Mamy z jednej świecy, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej, aż 5 knotów testowało również ten środkowy zakres świecy, zakres otwarcia, bo to jest cena, od której zwykle, jeżeli głęboko testuje rynek daną strefę, zwykle właśnie od ceny otwarcia danej świecy najczęściej odbija, co doskonale tutaj widać. Czyli mamy i popyt, i podaż zakumulowaną w tej jednej korekcie i zobaczymy, co się w związku z tym stanie. Gdybyśmy mieli zanalizować sam trend na tej D1, no to widzimy oczywiście ruch prowzrostowy, dołek, dołek, testowanie tych szybkich dołków. No i zobaczcie, że w sumie te szybkie dołki jeszcze mają trochę miejsca do tego, by rynek cofnął. Często, słuchajcie, taki ruch, który się dzieje tutaj, dokładniej w tym miejscu, czyli taki poszarpany, nazywany jest piłą i bardzo często wykorzystywany jest do domykania stop lossów, natomiast my tutaj nie o stop lossach, gdzie może rynek potencjalnie cofnąć. Zobaczcie, że w sumie ta świeca, ten popyt nie został jeszcze tutaj przetestowany. To jest miejsce potencjalnego cofnięcia rynku przy głębszym ruchu korekcyjnym. Swoją drogą bardzo ciekawe. Ten natomiast już został przetestowany, także ta strefa nas nie interesuje. Stestowanie natomiast tego miejsca na co by pozwoliło? Na dołożenie cegiełki, że tak, to jest trend wzrostowy. Zobaczcie, że żaden praktycznie szybki dołek w ostatnim czasie nie został przetestowany. Czyli nie mieliśmy cofnięcia, przebicia tak zwanego szybkiego dołka, złapania płynności i ruchu do góry. Taki głębszy ruch korekcyjny jest w sumie jeszcze przed euro-dolarem, przed funtem do dolara tak samo, bo są to w miarę silnie ze sobą skorelowane instrumenty. Także z D1 możliwe jest cofnięcie, kiedy nie wiemy, natomiast nie było tutaj testów tych szybkich, szybkich dołków. Tu zobaczcie, mieliśmy wyklarowaną jakąś strefę korekcyjną, zejście poniżej tej strefy, złapanie płynności, jazda do góry i praktycznie to samo w większości czasu. Tu natomiast tego nie było i to jest takie pierwsze ryzyko do tego, że rynek faktycznie może trochę cofnąć. Dodatkowo zobaczcie, że płynność na mniejszych interwałach, choćby H1, nie mówię o tej szerokiej korekcie, ale zobaczcie, że płynność nie została praktycznie wybrana z żadnej z tych świec, co jest bardzo ciekawe. Tutaj otwarcie takie piękne, prowzrostowe. Natomiast zobaczcie, że w sumie dopiero jakakolwiek pierwsza strefa popytowa znajduje się tutaj, w tym miejscu. Także zarówno szybkie dołki na D1, jak i na H1 nie zostały w sumie zretestowane. To jest takie zagrożenie i taka jednoczesna presja dla eurodolara, że może sobie jednak trochę gorzej radzić, trochę wykorzystać te nastroje na indeksie strachu i chciwości do tego, by delikatnie cofnąć. Na razie, słuchajcie, nie widzimy zbytnio dolarowego otwarcia na tym, dlatego sobie jeszcze może zerkniemy na taką parę, która nie jest bezpośrednio związana z dolarem. Często ją dosyć handluję na Telegramie, natomiast rzadko kiedy ją sobie analizujemy, czyli euro do funta. I jest to para, którą szczególnie, słuchajcie, lubię handlować, kiedy nie dzieje się za dużo w Stanach, na przykład kiedy są zamknięte Stany albo kiedy nie ma żadnych danych makro, bo to jest para dosyć zmienna i ciekawa, gdzie dominują, że tak powiem, lokalne sentymenty. Zobaczcie, że z perspektywy może sobie zejdziemy H4, bo to jest ciekawsza perspektywa, albo D1, też możemy wziąć D1. Jesteśmy w takim dosyć dziwnym miejscu, bo również mamy bardzo analogiczną sytuację jak na euro, no i trochę jak na funcie, no bo euro-funt w końcu, tak? Gdzie mamy budowanie się tutaj wykresu w strefie podaży, jedna strefa podażowa. Tutaj zobaczcie, druga strefa podażowa i wykres na razie to jest też taka bardzo ciekawa sytuacja. Trochę się nagadam o tej analizie technicznej dzisiaj, ale chcę Wam coś pokazać. Czyli mamy pewne podejście rynku mniej więcej w granicy tej pierwszej strefy podażowej. Mamy cofnięcie, przetestowanie otwarcia pierwszej strefy podażowej. Wyklarowała nam się druga strefa podaży, mamy podejście drugie i pytanie, co tu się zadzieje. No niektórzy rysowaliby takie, wiecie, tam trójkąty, flagi czy inne rzeczy, natomiast my tego rysować nie będziemy. I dalej jest to ten ciekawy moment, gdzie pytanie, co my testujemy, bo zobaczcie, że delikatnie niżej z perspektywy H4 leży też strefa popytowa, w której także znajduje się wykres. Więc w sumie najłatwiej jest oznaczyć sobie, <clears throat> ja przynajmniej sobie oznaczam, takie miejsca, które jeszcze nie zostały spullbackowane, czyli tak zwanych szybkich dołków w przypadku wykresu prowzrostowego oraz szybkich szczytów w przypadku prospadkowego. My tu szukamy szybkich dołków, czyli takich miejsc delikatnej korekty, gdzie rynek nie potestował. Zobaczcie, tu mieliśmy strefę popytową potwierdzoną płynnościowo tym knotem. Rynek o nią zahaczył, delikatnie wybił, ale ma presję tejże strefy. Czyli ta strefa nas już nie interesuje, bo ona została chwycona przez rynek. Schodzimy sobie niżej. Czy tu mamy retest? Nie mamy. Tu nie mamy. Tu zobaczcie, nie mamy złapanej płynności. Tu nie mamy złapanej płynności i tu nie mamy złapanej płynności, czyli jest cała masa tej ceny, tutaj dokładnie na tych świecach, która może być potencjalnym miejscem, że rynek tam cofnie, złapie płynność, wystrzeli, my sobie wyrysujemy strefę, czyli zejdzie sobie, dajmy na to, do jakiegoś miejsca, w którym nie złapał jeszcze płynności.
Incoming mail.
No, my sobie oznaczymy, tu oczywiście te knoty są płynnościowe, czyli każdy z tych knotów może być przetestowany.
Incoming mail.
Jeżeli może być przetestowany, zobaczcie, że taka pierwsza strefa popytowa to jest dokładniej ta strefa, to jest to miejsce. Jeżeli faktycznie rynek tutaj złapie gdzieś po drodze płynność stąd lub stąd, na pewno zostawi za sobą knot, my wyrysujemy tutaj strefę i dopiero wówczas, kiedy rynek wybije, cofnie, dla nas jest to miejsce do potencjalnego handlu. Natomiast ta sytuacja, która tu się rozgrywa, mówi o tym, że potencjalna korekta może zejść sobie zdecydowanie głębiej. Bardzo ciekawa para na dzisiejsze rozegranie. Naprawdę sympatycznie, szczerze powiedziawszy, wygląda z tej perspektywy H4. Natomiast zobaczcie, że z perspektywy H1 mamy taką mielonkę. Ostatni knot ten czarnej świecy złapał nam trochę płynności z tych tutaj rzeczy, które się podziały, z tych tutaj, no z tych może już nie, ale z tych knotów złapał płynność i wyklarował nam taką strefę podaży bardzo lokalną. To, na co można czekać, to na wybicie tego wykresu i podejście jeszcze raz do tego momentu i zobaczymy wtedy, czy będziemy mieli kontynuację spadków, czyli kontynuację ruchu prospadkowego, gdzie strefa popytowa, zobaczcie, ta już została złapana przez wykres w tym miejscu. Tu nie mamy potwierdzenia płynnościowego, tu nie mamy, tu nie mamy. Dopiero jakiekolwiek potwierdzenie płynnościowe może pojawić się w tym miejscu, że tutaj mniej więcej jest taki pierwszy take profit do potencjalnych spadków, albo dopiero złapanie płynności mniej więcej w okolicach tego miejsca, czyli ponowne zostawienie knota. My sobie tu stawiamy wówczas strefę, po zostawieniu knota jakiś tam delikatny ruch korekcyjny w górę, złapanie płynności i dopiero wtedy ponowna jazda do góry. Także sporo takich scenariuszy krótkoterminowych może się rozegrać. Jeżeli zatem widzicie gdzieś kilka stref takich nawarstwionych na siebie, to oznacza, że trzeba czekać. Jeżeli chcemy oczywiście handlować, można to delikatnie i bardziej agresywnie podgrywać. No dobrze, zerknijmy sobie jeszcze na złoto, bo wiem, że lubicie złoto i często mi o tym złocie piszecie. No i tutaj, słuchajcie, rozgrywa się kolejna bardzo ciekawa sytuacja, bo o ile ten knot, mówimy o perspektywie D1, zawsze od ogółu do szczegółu, czyli analizujemy większy interwał. O ile ten knot, zobaczcie, nie chwycił płynności z tej sporej świecy, ta świeca natomiast, no, nie chwyciła, to chwycił z tej. I mamy dodatkowo negatywne odreagowanie, czyli głębokie cofnięcie rynku, a to jest D1, przypominam, to nie jest jakiś malusi interwał. Stawiamy sobie strefę podażową tutaj w okolicach, o właśnie, łapiemy całą tą świecę, staramy się złapać. No jakoś te prostokąty ostatnio strasznie odskakują. Nie wiem, czy też tak macie, jak nie macie, to dobrze. No i zobaczymy, co się stanie do przereagowania, bo z perspektywy D1 jest to fajne miejsce podażowe do przereagowania taką krótką podażą, tym bardziej, że to jest bardzo ważne przy strefach. Jeżeli rysuje nam się taka strefa, czyli rysuje nam się potwierdzenie płynnościowe, my widzimy, że tam coś się dzieje, patrzymy, co się dzieje na następnej świecy. Następna świeca przyniosła podaż, co potwierdziło, że tu, w tej świecy są zakumulowane zlecenia podażowe. Także mamy tą dużą strefę wyznaczoną, zejdźmy sobie na mniejsze interwały, na przykład H1. No i pięknie, słuchajcie, wykres podszedł, potestował i zobaczcie, jaka tu była reakcja, tak? Była bardzo solidna reakcja. Z mniejszego interwału my tą reakcję w sumie najbardziej widzimy po tej świecy. Ona została potwierdzona płynnościowo przez dwie poprzednie, dokładniej w tym miejscu. No i tu oczekiwalibyśmy takiego pierwszego, głębszego ruchu podażowego, no i oczywiście go dostaliśmy. Z perspektywy natomiast mniejszej, to co się tutaj dzieje, możemy nazwać w sumie pullbackiem na złocie. Dlaczego?
Bo zobaczcie, że nie mieliśmy żadnego szybkiego szczytu po drodze. Nie mieliśmy niczego w sumie, co można było spullbackować. Pierwsze takie miejsce z knotami to jest dopiero ten moment, gdzie rynek mógłby tutaj cofnąć, złapać płynność i tu ją potwierdzić. Może trochę rozrysuję. Tu zobaczcie na tej świecy brak knotów, nie mamy czego potwierdzać. Tutaj coś nam się wyklarowało, brak potwierdzenia płynnościowego, nie możemy w sumie mówić o niczym ciekawym. Kolejnym miejscem do zretestowania jest to miejsce, czyli podejście, zostawienie tutaj tego knota, jednoczesne zretestowanie tejże naszej świecy. Mamy tutaj strefę podażową, jakiś delikatny ruch, my tą strefę podażową sobie stawiamy, cofnięcie złota, złapanie płynności i potencjalna jazda do dołu. Jeżeli chodzi o strefy popytowe na złocie, z perspektywy H1, to pierwsza strefa popytowa jest tutaj. Zobaczcie, że ona została łapnięta. Kolejna strefa popytowa była tutaj, potwierdzona płynnościowo, ona została łapnięta. Mamy cofnięcie rynku w tąże strefę, w strefę tego szybkiego dołka i na razie nie zostało potwierdzone tylko to miejsce, czyli rynek równie dobrze może cofnąć dosyć głęboko, bo jedyny knot, który został do przetestowania, to ten na tej sporej dzisiaj świecy z otwarcia. Oczywiście, słuchajcie, jeżeli będziecie chcieli, żeby jakieś wykresy konkretniej przeanalizować, bo już kilka próśb takich było, to zostawiajcie informacje w komentarzu, ja chętnie technicznie to przeanalizuję. Tymczasem z racji, słuchajcie, braku jakiejś szczególnej zmienności, dziękuję Wam serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Wiem, że bardziej techniczna, ale niestety dzisiaj fundamentalnie nie mamy za bardzo czego omawiać. Zapraszam oczywiście jutro o godzinie 9. Widzimy się na analizie już po świątecznej, ale przednoworocznej. Także zapraszam serdecznie. Do zobaczenia jutro o godzinie 9. Trzymajcie się.